Na pewno krew będzie i na scenie, i u nas wśród jurorów. Tego możemy być pewni. Ale wydaje mi się, że ta edycja You Can Dance będzie niezwykła, dlatego, bo jak powtarzam, są z nami zawodowi tancerze z ogromnym doświadczeniem tanecznym. Czyli tancerze, którzy brali udział w niezliczonej ilości teledysków, koncertów, spektakli. A po drugiej stronie staną młodzi ludzie, którzy dopiero wchodzą w show biznes.
Nie ma scenariusza, co się wydarzy, więc nie wiemy, ale czym się różni? No na pewno dla mnie jest to taka edycja, też nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, ale taka, na którą czekałem, więc ja na nią sam czekam, jak ci ludzie, którzy są dojrzali, świadomi swoich celów, które sobie wyznaczyli. Oni sobie napisali scenariusz swojego życia i nieważne jak pójdzie w programie, oni tam będą dążyli. To jest ich sposób na życie, ich sposób na przyszłość, i tym samym chyba determinacja i nastawienie do programu będzie inne. Oni nie przyszli po przygodę życia, a przyszli na walkę o przyszłość. <laughs>
Ja nie wiem, dlaczego na siłę wszyscy Państwo szukacie różnic. Różnice są w naszych uczestnikach i to jest główna różnica. Program się nie będzie różnił, jeżeli chodzi o poziom emocji, jeżeli chodzi o jak gdyby sposób, w jaki będzie pokazywany. To będą fantastyczne choreografie, zawsze te choreografie są inne, więc to jest różnica i inni uczestnicy.
Na wstępie pozdrowienia dla Weroniki Marczuk. Buziaki, buziaki, całe wszystkiego najlepszego. Ania faktycznie jest nowym jurorem, zupełnie innym od Weroniki. Weronika zrobiła z nami 4 edycje. Może kiedyś jeszcze następne, albo gdzieś kiedyś się spotkamy, na to liczę. Zawodowo, bo spotykać się spotykamy, a zupełnie inna osoba to Ania Mucha. Na razie jesteśmy po castingach. Castingi są zupełnie innym charakterem. Tam dochodzi do spięć, dochodzi do nerwowych decyzji. Było raz przyjemnie, raz wesoło, a raz stresująco, więc teraz jest drugie pytanie, jak to będzie na programach live. <laughs> To też zobaczymy. No jest trochę inaczej. Ania ma takie spojrzenie bardzo świeże na program, bo nie przeżywała tego wcześniej, więc też się czasami bardziej emocjonalnie gdzieś się do kogoś przywiązuje i chce, żeby była ta osoba w programie, nie wiedząc, że mamy już tego typu typ charakteru sprawdzony i on się nie sprawdza w programach na żywo, ale każdy ma prawo do tego, żeby się tego nauczyć. Zobaczymy, ja sam jestem ciekaw, jak pójdzie pierwszy live. No na szczęście nie ma czegoś takiego, że nikt nas nie zmusił do pracy w towarzystwie osób, które się nienawidzą, bo to chyba jest najgorsze. <laughs>
Ania przede wszystkim ocenia osobowość, potencjał danej osoby, tak? I to robi to w sposób bardzo stanowczy, ma swoje zdania, ma argumenty, więc nie jest to tylko rozmowa na zasadzie podoba mi się albo nie podoba. Ona argumentuje i jej argumenty bardzo często ma rację, bardzo często ma rację i to powoduje, że ścieramy się, ale wydaje mi się, że to jest pożytkiem dla programu.
To jest po prostu walka na argumenty. No. Ja uważam, że technika jest w ogóle punktem wyjścia. Jeżeli widzę, że ktoś technicznie wyraźnie odstaje, to to mówię, tak? A ja natomiast zwracam uwagę na potencjał, na to, jak się ktoś rozwija, jak się uczy. To wszystko powoduje, że mamy dwa różne spojrzenia. No i ten program przez to jest po prostu walką żywiołów.